Dzisiaj mamy żelazko, stacja parowa Philips. Problem jest, niby jest wszystko ok, para idzie, ale ciężko to złapać. Problem polega na tym, że po pewnym czasie, jak się prasuje, to po 5-10 minutach niestety cieknie woda ze stopy. Ktoś już tutaj był, wymienił przekaźnik, bo wyczytał, że stopa może się nie nagrzewać. Powiem tak, może być taka opcja, ale w tym przypadku przekaźnik od grzałki w stopie został zmieniony i dalej jest to samo. I to, że woda cieknie, jaka może być przyczyn? Przyczyn może być wiele. W tym przypadku może być, że ta grzałka może nie grzać, ale w tym przypadku mierzyłem, grzałka grzeje bardzo dobrze. Może być przełamany przewód, który nie będzie prądu. Może być mikroprocesor, nie będzie załączał ten przekaźnik. Ale ja już to wszystko pomierzyłem, posprawdzałem. Sama stopa grzeje poprawnie. Sam przekaźnik został wymieniony dobry na dobry. Także pomierzyłem wszystko i moim zdaniem jest uszkodzona pompa. Założymy nową pompę i zobaczymy. No i tak żelazko było już sprawdzane, testowane. Tylko tak pokażę, że działa. Także para idzie, woda już nie idzie. Z pół godziny było testowane, jest wszystko poprawnie. Co się okazało? Jak woda cieknie, czasem dużo osób dzwoni, co może być? Jak w internecie pisze, co może być? Może być przykładowo odkamienienie, może być stopa, może nie grzać, może być za mała temperatura stopy. Co jeszcze? Może być, że w stopie nie grzeje grzałka. Tutaj stopa. Może być wina przekaźnika, które załącza grzałkę. W tym przypadku okazało się, że był wymieniany przekaźnik, ale dobry na dobry, ponieważ stopa cały czas grzała i woda dalej ciekła. Wymieniliśmy po prostu pompę. Po wymianie pompy woda już nie cieknie, działa poprawnie. Także w tym przypadku okazało się, że to przyczyna była pompy. Ale powiem tak, nie zawsze jest. Warto jest tak, żeby wszystko dokładnie sprawdzić. Nie bawić się w wymieniacze na oko, tylko dokładnie testować, sprawdzać, co jest zepsute, wtedy wymienić. Jeżeli coś ma podobny problem, zawsze do nas można zadzwonić, napisać, wysłać i żelazko naprawimy. Tyle na dziś.